Kolejna gra dzisiejszego testu demek. Ironsmith Medieval Simulator. Gra, która jest do pobrania za darmo, to znaczy jej demo. I chyba będzie chodziło o to, że będziemy kowalem, po prostu średniowiecznym. Zaczynamy tutorial, cyk, let's go. O Jezu, jak głośno. Przyciszyłem. Dobra, powiem wprost, skipnąłem to, bo taki tutorial, gdzie mi pokazują filmik, to mi tak średnio daje. Ja bym wolał sobie to od razu popróbować. Welcome tutorial Arela, dobra, no to to jest tak, Baron, interact, Baron. Hej, witam, witam, co tam? Co? Tu nie wiadomo, co jest tekstem, a co jest jego... Baron, jest sir, dobra. On mi coś pokaże, tak? Pincers some materials, dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy. Okej, pick up. Up coal. No to węgiel, to wiadomo. Jak najbardziej. Drewno. A? Teraz tak. To tutaj. Do piecyka. <clears throat> Okay. Q, drop item. Open inventory. Jezu, jaki ten interfejs jest paskudny, to jest... <laughs> Aż mi się już nie chce grać, ale bardzo chętnie sprawdzę. Są jakieś rzeczy. Dobra. Dobra, pick up hammer, pincers and some materials. Dobra. Hammer. Tu. No ale ja to podnoszę, to mi się gdzieś... To jest... Mam gdzieś, czy nie? No i dobra, idziemy dalej? Yes, I did. Mam. <clears throat> Idziemy do pieca, okej. Znaczy co?
Musisz podgrzać piec do przynajmniej 1600 stopni. Łe, to tam, chłopie. Tyle ja mam w pokoju. Wrzuć węgiel, drewno do pieca. Podgrzewaj. No i cóż. A jakby coś się tam to w helpbooku się dowiem, jak się to rozpala. Dobra. To idziemy. Prawy górny róg ekranu mamy. Wiem, wiem, wiem. Dobra, teraz tak. 5 koali. Znaczy tych misiów, czy nie? 5, dobra. 5 wood. No dobra, ale to jest do takiego szybkiego użycia? Czy jak? M? A tutaj, dobra, to nie tak. Tutaj. Temperaturę. Help. Wrzucamy i dmuchamy. I wtedy wkładamy. Aha, okej, dobra. Tu jest dmuchawa. No to walimy w dmuchawę. O ja. Jaka jest temperatura? Skąd ja mogę wiedzieć, jaka jest temperatura? Dobra, dmuchamy, let's go. Musimy dymać w miech. Już jest. Bank heating process use below next to the full. No jest. No dobra, gościu, dawaj. Jest git. Continue. Remember, take some coal and wood. Take the board table. Dobrze. Okej. Możemy jeszcze wziąć trochę? Nie, bo już wszystko mam. Sword form and. Mamy takie coś. Kawałki drewna, jakieś formy mamy do wylania. Workbench, dobrze, to idziemy. Q. Interact. Open formę. Dobra, tutaj będziemy wylewać, tak? Platesy, Thunderbolty, leafy, dobra, ale Thunderbolt, coś takiego, Jezu. Dobra, jest, okej, forma. Put iron ingot in, put get iron melted. Dobra, czyli musimy sobie w. Czekajcie, połóżmy to. Musimy sobie roztopić. Ale do czego się tu wkłada? Do jakiegoś. Musi być jakieś naczynie, nie? Tego? Tego.
Kociołek. Dajemy. I podgrzewamy, tak? To walmy trochę do pieca. Dymamy, dymamy, tak. No, lecimy z tematem. Jeszcze się nie roztopiło. A to 70%. Dobra. Jest. Up. No oczywiście, żebyśmy złapali taki rozgrzany, nie? Mam kociołek. Dobra. Put sword form. Dobra. Podnosimy. I teraz to gdzie? Tutaj kładziemy. O! I fill the sword form and... No dobrze, ale... Żeby to... O, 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 o. O co tu chodzi? Czemu to tak stanęło daleko? Ej. Chwila. Pick up. Mogę to w inne miejsce położyć? Nie, to zawsze będzie w tym miejscu. A, zabrakło!
Cicho. Idę jeszcze. Idę jeszcze rozgrzać. No dobra. Mogę tu, że tak powiem. O, dobra. Dobra, dobra, jest dobrze. Rozgrzewamy do 1600. To będzie wspaniały Słuchajcie, to będzie wspaniały miecz. Ej, nie da się. Place item. O nie! Co jest? Nie da się. Ja, forma do wydupienia jest. Dobra, forma do wydupienia. Ciulów 100, destroy. <laughs> Jaki wkurzony. Dobra, pick up. Dobra, próbujemy pincers. A to już co, zrobione? To poczekaj chwilę. Nową formę wezmę. Już spokojnie. Wywalą mnie z roboty. Kurde, no a gdzie są moje... Dobra, gościu. Goń się. To jest zepsute przecież. Patrzcie teraz. Interact. Open forma. The blade. A bo ja chcę orkowe ostrze, co? Chopper, monster. 31. Nie, to małe, to mało będzie wymagał tego. Dobra, Thunderbolta zrobimy sobie. Tylko teraz muszę ponownie, podobnie. Dobra, dobra, jest rozgrzane. Idziemy. Ciekawe, czy nam wystarczy ten. A? No dobra.
Tupło. I gdzie teraz z tym idziemy, gościu? Baron. Dobra, mamy. Workbench highlighted on the arena, ok. Gdzie teraz? Anvil barrel. Tu. Place. A nie, to tutaj powinienem to jednak dać. Need to blade, to nie. Place. I młotem chyba walić, nie? Gadać z nim? Dobra, musimy ciulać młotem mocno. Dobra, to ja się, to znam się na tym.
Cieszę się, że jesteście.
Hirek, dziękuję ci serdecznie.
Kurwa, a panie, jaka długa ta współpraca, uśmiechnięta buźka, witam Bończy.
Witam, witam. Dziękuję bardzo gorąco i pozdrawiam. Zahartować je? O to chodziło? Nie, anvil to jest kowadło. No to o co im tu chodzi? No nie mogę tutaj wsadzić go. To nie rozumiem tego. Place item? A jest. Kurde, jaka zręcznościówka. O Jezu, a ta myszka, takie utrudnienie jest, takie spowolnienie myszki i takie jakby trochę upośledzone ruchy. Nie działa jeden do jeden, tak jak złapiemy ją. To zaczyna wyglądać. Tu nie mam żadnego do wyboru.
Z nim pogadać. Dobra, musimy jakieś. Aha. Now go the table and take extra ingot. Put the furnace and take it to looks hot enough. Put the anvil into the metal rod, then split apart and make a dense and pommel. Okej. A? Nie, to nie. A nie, to czekaj, ja muszę dać. Co? Co on gada? Tak? Tak? Ale to chyba nie o to mu chodziło. A, bo jest... nie ma drewna. Wungel. Siema, Miodek. Muzyka jak z gierki o grabarzu, tak? Siemaneczko. Ta gierka jest przygotowana do nowego zawodu, jak skończy streamowanie. Oczywiście, musimy się przygotowywać. Nie znasz dnia ani godziny. Jest. Place iron anvil and shape it. Okay. Fit object. Nie? I? Ciul! Uciekł.
Co ja zrobiłem? <clears throat> To ja nie wiem, co ja zrobiłem. Coś tam zrobiłem. W każdym razie musimy pogadać z baronem. Baron gada, że super. Dobra. Idziemy skończyć miecz. Cyk. Cyk. I końcówka. Mamy miecz! Of course. Learn how to engrave and patterns. Please assemble this one. Aha, dobra, czyli my musimy teraz naostrzyć go chyba, tak? Czy wypolerować? Pommel, handle, watch, done, watch. Ja mogę obserwować. Gemy jakieś można wkładać. Choose any engraving. Pommel. A, mogę takie coś zrobić. Teraz handle. O, zdobienia. O, ho, ho. Blade. Oj, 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 oj. Ale mam miecz, co? Dobra, musimy go naostrzyć teraz. Gdzie się idzie? Tu. Pokaż. Cyk. Interact. I move left, right, sharp blade. A, okej, czaję. I przeruszać tym mieczem. Dobra, to jest taka minigierka. Dobra, cyk. Nie mogę wylecieć tym mieczem z tego niebieskiego. Ale on go musi dobrze naostrzyć. Co to ma znaczyć? Nie ma obijania się. No i zrobiłem. Gdzie te dema można sobie zobaczyć? Zaraz zobaczysz. Czekaj, dobra, leave. I mamy. Get the sword ready for battle. E. On my way. Put the sword in the rack. Interact. No, ale ja nie widzę nic.
Ty no, super wszystko, ale nie wziąłem tego sworda. Okay. Dobra, i on mi zapłaci teraz, tak? Thank you, what do you do? No i see you later, basic access, early access, see you later. Dobra, would you like to end tutorial and start playing Ironsmith? Oczywiście, że nie, bo ja już wszystko wiem. W każdym razie, słuchajcie, no to co muszę powiedzieć. Gra mnie troszkę wciągnęła, to znaczy ja bardzo lubiłem grać w takie gry, gdzie tworzę jakieś na przykład rzeczy, a później je sprzedaję. Na przykład było już kilka takich gier, ja pamiętam, że Jasiu też grał w taką grę, gdzie się tworzyło, było się takim kowalem i się tworzyło miecze. W zależności od jakości tego miecza to taką zapłatę dostawaliśmy. Ogólnie gra jest bardzo ciekawa, ale ja mam wrażenie, że ja albo w tą grę, albo w inną bardzo podobną kiedyś grałem. Musiałbym poszperać na moim YouTubie. Natomiast mam wrażenie, że dosłownie w coś takiego grałem, albo mi się to pomyliło i grałem w coś takiego na VR-ze. Na pewno w symulator robienia mieczy grałem z taką w miarę realistyczną grafiką, nie jakąś tam taką bajkową. Natomiast tak jak mówię, no tutaj trochę odrzuca ten interfejs na ten moment. Czcionka też trochę mnie odrzuca z tym obrysem i tak dalej. Na pewno nieczytelne są no interfejs po prostu jest do poprawy. To jest takie bardzo nieczytelne tutaj moim zdaniem, ale ogólnie sama gra, ciekawy pomysł, natomiast strasznie taka ślamazarna, powolna. Myślę, że taka dla osób, które chcą się wychillować. Czteropak wieczorem i robienie ostrza orkowego. Chyba tak to ma wyglądać właśnie. Zobaczymy, to jest demo dopiero.